A więc teraz wejdziemy do łatwiejszej fabryki 2 po zakończeniu wcześniej pierwszej. Bardzo przyjemna runda. Należy cały czas iść w prawo. Wiadomo, o co chodzi. Widzimy tu zieloną strzałkę. Po wciśnięciu zielonego guziku spadnie tu jakiś przedmiot, po który warto się wrócić. Tymczasem skokiem otwórzmy sobie tu przejście. I wciśnijmy ten zielony guzik, biorąc trąbkę zwykłą, chwilę później wracając i zmieniając na lepszą wersję tej oto dźwiękowej trąbki. Załatwmy tu wszystkich, ale ten jeż zasuwał, ale nie da rady. Z nami. Nowym przeciwnikiem jest wiewiór o normalnych kolorach, chodzący w lewo i prawo, mający także 3 życia, jak zielony. Wcześniej spotkany. Tu zaraz niełatwy moment będzie. Podejdźmy tu na kant, aby te nietoperze podleciały, bo inaczej by nie chciały, bylibyśmy za daleko. I jeszcze jeden. Dalej są jeszcze dwa, ale już nie podlecą. Dopóki nie wciśniemy tego guzika. A więc róbmy to, idąc tędy. Nowością jest pomarańczowa tabliczka, można w nią dowolną ilość razy strzelić i zawsze się będą zmieniać te czaszki, tak jak tutaj to widzimy. Niepotrzebnie nas zranił, trzeba się śpieszyć, bo gdy ogień się pojawi, ta tabliczka spadnie i te czaszki non stop będą się zmieniać, co oznacza naszą przegraną, bo wpadniemy do ognia i już z niego nie wyjdziemy. Piórko się przyda. Nowi przeciwnicy to różowi nietoperze. Zawsze będą za nami latać i mają dwa życia. Zrzucające bomby, rzecz jasna, które również mogą uszkodzić przeciwników. Ogniowe. Mamy jeszcze jedną trąbkę, jakby ktoś jej na początku nie wziął. Dla punktów jak najbardziej ją wziąłem. Teraz tak, skuśmy, aby... Trudny moment mamy. Trąbka dźwiękowa nie zdejmie tych jeży, więc trzeba będzie je ominąć albo załatwić za pomocą innego przeciwnika. A tego spróbuję dokonać. Tam na końcu jeszcze trzeba mieć aktywowany niebieski guzik, aby przejść. Tak właśnie można to zrobić. Za pomocą tego różowego nietoperza. To pozałatwiajmy może. Tam jest jeden jeszcze też, który możemy go sami załatwić. Pozałatwiajmy może te. Właśnie za jego pomocą.
Niech tu podleci. Będzie za nami leciał. Jak widać, dokonał tego. No to pozostał jeszcze jeden, którego możemy załatwić również za pomocą nietoperza i zrobił to. Teraz pozostaje aktywować, właściwie najpierw go załatwić. No, niech podleci. Aktywować niebieski guzik i sobie tam przejść. A żeby aktywować niebieski, trzeba aktywować zielony. I teraz czystą drogę mamy. Możemy tędy przejść. Ominimy tego jeża. Zaraz, zaraz. Moment, moment, moment. Tu stańmy. W końcu ta trąbka przez ściany wali. No i mamy już metę. A jedna z tych świń ma chyba nitro. Chyba ona. Chociaż nie wiem. Oj, bo by jeż nas zranił. O tak, ma nitro. Załatwiliśmy ją. Jeża nie załatwimy. I to już wszystko. Wejdźmy na metę tej króciutkiej planszy. No i punktów niewielka ilość. O, i mamy nawet pozytywne opinie o naszej grze. Świetnie. Udało się ukończyć fabrykę 2, więc została jeszcze tylko jedna runda. Walka z bossem. Co powracający The Evil One dla nas wymyślił? To się okaże w następnym odcinku. Do zobaczenia!